Bardzo serdecznie podczas tego, jak dla mnie przynajmniej, jak możesz zobaczyć, sennego poranka, ale mam dla Ciebie odpowiedź na bardzo ważne pytanie, które ciągle się powtarza, mianowicie e, wciąż mnie pytasz, e, Justyna, czy mogłabyś polecić jakiś żel, jakąś piankę dostępną lokalnie, w Rossmannie najlepiej, za nieduże pieniądze? No i oczywiście nie każdy chce e, wydawać dużo na żel czy piankę i słusznie, bo nie ma takiej potrzeby. Dzisiaj sobie powiemy o piankach i żelach do twarzy z Rossmanna. Będą oczywiście różne pułapy cenowe, będą takie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nawet tańsze, jeżeli jest promocja, a będą takie po na przykład czterdzieści złotych, ale ta cena również będzie tutaj, że tak powiem, usprawiedliwiona, ale o tym się przekonasz. No i dla każdego co innego, czyli już sama będziesz lepiej wiedziała, co wybrać, w jaki sposób do siebie, do swoich potrzeb, do, do swoich potrzeb dopasować taki kosmetyk. Więc bez przedłużania zaczynamy. Co my mamy w tym Rossmannie o sensownym składzie za sensowne pieniądze? Zanim jednak zacznę, chciałabym Cię poprosić o małą przysługę. Jeżeli korzystasz z moich e, rad, jeżeli korzystasz z moich wskazówek, jeżeli nie siedzę i nie mówię tutaj e, na darmo, proszę, zostaw mi serce w komentarzu jakiegokolwiek koloru, może być czerwone, żółte, zielone, będzie mi niezmiernie miło. A teraz już chciałabym pomówić o pierwszym przykładzie. Będzie to pianka za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć z Onlybio e, Kombucha. Czyli co? Ferment z czarnej herbaty, e, fermenty oczywiście zbawienne właściwości dla skóry, ale oczywiście tutaj będziemy mieć również do czynienia z nawilżeniem. E, czyli po tej piance nie powinno, jeżeli u Ciebie jest wszystko w porządku z barierą hydrolipidową, nie powinno być uczucia takiej ściągniętej skóry. Pianka, która pomoże Ci się pozbyć e, nadmiaru sebum i tutaj bym e, poleciła ją do skóry tłustej i mieszanej. A skoro już jesteśmy przy Onlybio, to drugą propozycją ode mnie będzie to propozycja dla skóry takiej z zaczerwienieniami, dla skóry bardzo e, takiej wrażliwej, sensytywnej. I tutaj mamy tą propozycję już za ponad czterdzieści złotych, również tak jak już wspomniałam od Onlybio. Jest to pianka o nazwie Ritualia Joy, także ona właśnie jest dedykowana do osób e, z takimi problemami, tak jak już wspomniałam, skóry wrażliwej. I żeby nie przedłużać, od razu sobie przejdziemy do przykładu numer trzy. Za trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć możemy dostać piankę fitoaktywną, piankę oczyszczającą, łagodzącą z firmy Uzdrowisko. No i tutaj również ta cena jest troszkę wyższa, ale nie bez powodu. Tutaj mamy kilka składników, o których chciałabym z Tobą teraz pomówić. Mamy przede wszystkim kwas hialuronowy cztery D, multicząsteczkowy, czyli będzie tutaj głębokie nawilżenie, ale mamy tutaj również napar z nagietka, czyli właściwości łagodzące, właściwości przyspieszające gojenie się ran. Także tutaj tą piankę jak najbardziej Ci polecę. Moją propozycją numer cztery będzie pianka z firmy Faceboom za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, cery wrażliwej, skłonnej do podrażnień, ale również tutaj bym się odważyła powiedzieć do cery suchej. Dlaczego? Mamy tutaj przede wszystkim ekstrakt z melona, czyli właściwości głęboko nawilżające, ale również mamy tutaj kiwi, czyli właściwości rozjaśniające skórę, ale również tutaj poprawiające stan skóry suchej. Także serdecznie Ci tutaj tą piankę polecę, a skoro już jesteśmy przy Faceboom, to polecę Ci również piankę jako przykład numer pięć, również o tej samej cenie, ale już o innym składzie, Faceboom Sebum. I tutaj również tą piankę już bym poleciła dla skóry tłustej, problematycznej, oczywiście takiej, której gdzieś tam się pojawia nadmiar produkcji sebum. I jak już to powiedziałyśmy sobie, to przejdziemy do przykładu numer sześć. Soraya Plante. I tutaj mamy dwa produkty do wyboru, o których sobie zaraz powiemy, ale zaczniemy od pianki za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy przede wszystkim ekstrakt z sosny japońskiej, wzmacnia komórki skóry i regeneruje. I tutaj przede wszystkim bym poleciła to, tą piankę dla cery dojrzałej, ale również uważam, że jak najbardziej można byłoby ją polecić do każdego rodzaju skóry. Ale również Soraya Plante nam oferuje żel za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Skład tego żelu jest nieco inny, ale mamy tutaj składnik, który właśnie, uwaga, olejek pozyskiwany z liści drzewa herbacianego, który ma niezmiernie głębokie właściwości regenerujące.
Jest to
Także tutaj również można się ku temu zwrócić, panie z cerą dojrzałą, ale również każda tutaj cera, powiedziałabym, że to jest taki kosmetyk bardziej uniwersalny. No właśnie, a skoro już mówimy o cerze dojrzałej i e, oczywiście tutaj mam na myśli pierwsze oznaki starzenia się, e, to pamiętaj, że kosmetyki to jest tylko taki półśrodek, oczywiście bardzo ważne narzędzie w walce z oznakami starzenia się, ale nie stuprocentowe rozwiązanie. Dlatego serdecznie Cię zapraszam na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie uczę Cię, jak pozbyć się, no właśnie, zmarszczek z twarzy, działać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, ale również jak pozbyć się obrzęków i pracować nad pięknym owalem twarzy. Tam znajdziesz moje kursy, autorskie kursy tapingu twarzy i nie zapomnij pobrać darmowej lekcji startowej, e, która oczywiście naprowadzi Cię na to, czym jest taping twarzy, pomoże Ci zacząć i przekonasz się, że jak raz zaczniesz, to efekty które uzyskasz, zachęcą Cię do tego, żeby jednak taping stosować. W związku z tym serdecznie Cię zapraszam do pobrania lekcji na w w w kropka zawsze młoda kropka com. Pamiętaj, nie masz nic do stracenia, a do zyskania całe nowe oblicze, także zadbaj o siebie, bo nikt inny tego za Ciebie nie zrobi. A wracając do żeli i pianek, to kolejną propozycją dla Ciebie jest to propozycja od firmy Mia Beauty Gel, tak to się nazywa, Żel Beauty, za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy bardzo ciekawą kompozycję, ponieważ tak, mamy e, ekstrakt, uwaga, z truskawki, nawilża i regeneruje skórę. Mamy tutaj również ekstrakt z maliny, który łagodzi podrażnienia, ale również pojawi się tutaj ekstrakt z jeżyny, który rozjaśnia i odżywia skórę. E, ostatnim przykładem, e, o którym chciałabym dzisiaj powiedzieć, będzie to żel, ale tutaj stawiam taką małą gwiazdkę. Za chwilę Ci powiem dlaczego. E, jest to żel e, od firmy Bibayo, Bebio, jak zwał, tak zwał. E, oczywiście od Ewy Chodakowskiej za dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć. I tutaj w tym e, żelu, dlaczego stawiam taką małą gwiazdkę? Ponieważ tutaj ja nie powiem, że to jest dla każdego. E, tutaj raczej bym odradzała skórom e, wrażliwym e, sięganie po ten kosmetyk, głównie dlatego, że on rzeczywiście będzie bardzo głęboko oczyszczający, bo tutaj w składzie mamy sól morską, ale sól morska może również podrażniać, dlatego e, skóra taka właśnie z tendencją do podrażnień, skóra wrażliwa tutaj może, ale nie musi oczywiście występować taki, takie uczucie ściągniętej skóry. Natomiast jeżeli ktoś właśnie szuka takiego e, głębokiego oczyszczenia, jak najbardziej można tutaj sięgnąć po żel od Ewy. W tym żelu będzie również, tak jak już wcześniej wspomniałam, e, olej z liści krzewu herbacianego, czyli właściwości regenerujące, ale tutaj również mamy bardzo ciekawy składnik, e, ekstrakt z orchidei, który ma właściwości przeciwutleniające. Także tutaj e, to już będzie na tyle. To był ostatni przykład. Posłuchaj, tych przykładów było ponad dziesięć, także ja wierzę z całego serca, że któryś sobie wybierzesz. Jak widzisz tutaj jeszcze jak są przeceny, to jest nawet taniej, bo tutaj miałyśmy pianki po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, były też takie po czterdzieści złotych, także każdy, dla każdego co innego. Na pewno sobie z czegoś tutaj skorzystasz. Myślę, że przykładów było e, dosyć sporo, e, a najważniejsze, na czym mi najbardziej zależało, to żeby te e, produkty były dostępne stacjonarnie, bez względu na to, gdzie mieszkasz, w jakiej części kraju się znajdujesz, żebyś mogła sobie wskoczyć do Rossmanna i sięgnąć po któryś z nich. Także serdecznie Ci dziękuję za to, że tu ze mną byłaś, za Twoją uwagę. Poproszę Cię o kciuka w górę, serce w komentarzu i oczywiście zobaczymy się w kolejnym nagraniu. Zapraszam Cię na mój Instagram i na w w w kropka zawsze młoda kropka com. Cześć!